Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony KryptoWujek, zapraszam do dzisiejszej aktualizacji. Mamy środę, mieliśmy mocny zjazd, przepadliśmy przez em, wsparcie, które było na poziomie dziewiętnaście cztery sześć dziewięć. Niestety tutaj ten long został zamknięty, ale otworzyliśmy, to znaczy ja otworzyłem nowego longa em, w okolicach dolnej części tego poziomu, tej strefy popytu, czyli em, tak naprawdę powinien, ja powinienem <laughs> otworzyć sobie longa na em, osiemnaście sześćset, niestety osiemnaście osiemset to był ten em, poziom, w którym go otworzyłem i teraz czekam, zobaczymy, co będzie dalej. E, Stop loss troszeczkę poniżej tego poziomu osiemnaście czterysta, e, ze względu na to, że jeżeli to nam się nie uda, będzie druga e, próba przebicia, no to znaczy, że będziemy lecieć z powrotem po siedemnaście sześćset siedemdziesiąt. Na to czekam tak naprawdę i czekam też na dolną część tej strefy e, popytu, tej globalnej takiej szesnaście tysięcy sto osiemdziesiąt pięć. E, I tak naprawdę jeżeli zjedziemy do tego momentu, no to prawdopodobnie wydam wszystko, co mam w stablecoinach, żeby em, kupić może nie do końca bitcoina, ale też alty. E, I wtedy będę się orientował, jakie mamy poziomy. W dalszym ciągu czekam na te pivoty, które mnie interesowały, czyli w tym e, przypadku jest to dwadzieścia jeden tysięcy pięćset osiemdziesiąt osiem. E, Aktualnie uderzamy w em, dolną część wolumenową ten, tego, z tej strefy, nie strefy, tylko em, zasięgu wolumenowego całego tego ruchu dolnego, więc zobaczymy. Jeżeli uda nam się to przebić, to jest duża szansa na to, że wrócimy z powrotem do góry. Na razie wolumen nie powala. Mieliśmy tutaj dosyć mocny wolumen zjazdowy. Z tego, co widziałem, em, fundamentalnie to nie mamy za ciekawych newsów odnośnie em, tego, co się dzieje z tymi bitcoinami. Co się dzieje z tymi bitcoinami, więc no, musimy zobaczyć i poczekać, aczkolwiek też jakby myślę o tym w sposób taki, że jeżeli mamy naprawdę dużo złych newsów, to znaczy, że e, ktoś tu na dole kupuje e, ten zjazd tylko po to, żeby mieć to wszystko taniej. E, no ale jak to lubi handlować, tak? Mm, przejdźmy sobie do altów. E, I T, I T kupiłem troszeczkę. Udało mi się kupić tutaj na tym dołku, gdzie mieliśmy e, retest tego, tej linii, e, linii trendu tak naprawdę. Dalej, e, co takiego ciekawego się tu działo? B N B uderzyło, em, przeleciało niestety przez ten poprzedni punkt kontrolny, ale z tego, co widziałem, to też dobiliśmy tutaj do wsparcia numer trzy, co do praktycznie centów. dwa pięć osiem siedem tutaj mieliśmy, a tu było low dwa pięć osiem sześć, czyli dziesięć centów różnicy około. E, bardzo ładny long. E, już teraz od tego momentu poszliśmy do góry o cztery procent, więc jak najbardziej wygląda to ciekawie. Prawdopodobnie będzie retest na dwa siedem dwa i może wtedy będzie zjazd. Chyba że przebicie, zobaczymy. Bardziej mi to wygląda na retest i jeszcze większy zjazd, ale no to trzeba poczekać.
B N B do B T C też tutaj uderza troszeczkę do oporu, aczkolwiek już jakby ta cena jest, ten poziom jest taki um, przyzwyczajony do tego um, wyższego pułapu powyżej trzynaście siedemset, więc jak najwyżej, jak najbardziej um, może to po prostu być flaga, która wystrzeli jeszcze wyżej. A ja tu widzę mniej więcej taką formację A B C D, która powinna się skończyć e, ruchem e, gdzieś na poziomie piętnastu tysięcznych, więc to też jakby R trzy tutaj raz była, ale to nie ma jakiegoś większego znaczenia. To po prostu może być e, taka formacja, która zakończy się zjazdem, więc jak to zobaczymy, to może tak być. Dalej, dalej, dalej. Oczywiście zaraz przejdziemy do wygranego dzisiaj, <laughs> dzisiejszego dnia, czterdzieści pięć procent. E O S niestety wystrzelił, ale nie zdążyłem go kupić. Zobaczcie sobie, jak ładnie na czterogodzinówce dotknęliśmy wsparcia numer jeden i teraz uderzamy do oporu numer dwa i jedziemy jeszcze wyżej. Niestety tutaj nie śledzę tego coina tak dokładnie, więc po prostu przeoczyłem to. Szkoda troszeczkę, bo też fajnie przypompował. For niestety powolutku, tutaj się odbił od dolnej części tej strefy. Wsparcie numer dwa też tu było i teraz znowu pivocik, więc zobaczymy. A V bardzo ładnie się odbił z tego, co widziałem, od osiemdziesięciu dwóch dolarów. E, zaraz mi się wczyta, bo tutaj wolny internet. Bardzo ładnie się odbiliśmy od osiemdziesięciu dwóch dolarów. Ja znowu sobie tutaj kupiłem, sprzedałem po dziewięćdziesiąt dwa i cztery zdaje się i teraz znowu e, kupiłem po osiemdziesiąt dwa i oczywiście czekam na ten pivot. E, a nie, już nie czekam. <laughs> Już sprzedałem tutaj, więc teoretycznie sprzedam jeszcze raz, jak będzie dziewięćdziesiąt dwa, więc taki ruch e, dwanaście procent jak najbardziej można zgarniać. E, gdzie jeszcze czekam? W tutaj troszeczkę przybiło, podbiło, ale bardzo słabo, więc tutaj też troszeczkę musimy poczekać z tym. H N T, proszę Państwa, H N T w końcu wystrzeliło. I zaraz Wam pokażę. Nie mogę Wam pokazać mojego Binance'a, bo jakby Binance wprowadził jakąś aktualizację kiedyś, gdzie nie można pokazywać tej platformy programami do nagrywania. Mogłem to zrobić telefonem, ale to będzie troszeczkę słabo wyglądało. Kupiłem po trzy trzydzieści trzy i sprzedałem po pięć jedenaście. I teraz dlaczego takie poziomy? To wszystko ma znaczenie, ma znaczenie wolumen i tak dalej, więc zobaczcie sobie, najpierw zobaczmy sobie B, do, do, do Bitcoina parę. Zobaczcie sobie, wsparcie numer trzy było na tym poziomie i tutaj nie chodzi o to, jaki to jest poziom, tylko chodzi o to, kiedy to się stało. Bo tak naprawdę ten knot był bardzo krótko i kiedy to się pokryło z, z dolarem, to na dolarach też oczywiście dotknęliśmy dosyć ciekawego poziomu, tylko tu musimy się oddalić troszeczkę aż do czasów, które były tutaj, czyli do tej konsolidacji, która była w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, na początku tego roku. I tutaj mieliśmy No tak, punkt kontrolny, gdzie byliśmy najdłużej. Tutaj mieliśmy niski poziom wolumenowy, wysoki poziom wolumenowy. Ja go zaznaczę. Tutaj mieliśmy wysoki poziom wolumenowy. Zobaczmy, zrobimy to sobie zielonym. I zrobimy sobie niski poziom wolumenowy. I punkt kontrolny, no powiedzmy sobie, że też zaznaczymy, nie wiem, czy tam, nie pamiętam, czy tam była jakaś, jakieś znaczenie to miało, czy też nie. I teraz sobie zobaczcie, trzy trzydzieści dwa, dokładnie tutaj ten knot. Stwierdziłem, że cena idzie po historyczne pivoty, po historyczne um, dane wolumenowe i tutaj po prostu zrobiłem zlecenie kupna i zostało wypełnione. Troszeczkę poniżej polecieliśmy i udało się uzyskać tą pompę. I zobaczcie, ta pompa miała tak wysoki wolumen względem historycznego wolumu, wolumenu, że praktycznie nie mieliśmy aż, takiej, aż takiego wolumenu e, wielkiego, zakupowego e, w ciągu jednego dnia od samego początku istnienia Helium. E, Więc czego się ja spodziewam, to jest to, że wskoczymy z powrotem do tego klinu i wyjdziemy nim górą. I tak naprawdę e, później czeka nas tylko ten pivot sześć sześćdziesiąt trzy i ja tutaj będę zgarniał kolejne profity. Um, aha, i właśnie dlaczego jeszcze pięć jedenaście? pięć jedenaście to było, pięć osiemnaście to był ten poziom, ten wysoki poziom, najwyższy knot, jaki był z tego okresu i stwierdziłem, że pięć jedenaście to będzie troszeczkę jakby um, pomiędzy tym supportem numer jeden i właśnie tym poziomem pięć osiemnaście, więc stwierdziłem, że pięć jedenaście to będzie gdzieś pomiędzy. Przyznam szczerze, że miałem szczęście, bo gdybyśmy polecili do pięć piętnaście, czy tam do pięć dziesięć, to po prostu ten, ten, to zlecenie nie byłoby wypełnione i musiałbym sprzedać na przykład po tej cenie, jaka jest teraz. A z tego poziomu, z tego poziomu do pięć jedenaście to było pięćdziesiąt trzy procent, więc naprawdę, naprawdę dobry trade. I teraz jeszcze czekam na sześć sześćdziesiąt pięć, czy tam sześć sześćdziesiąt, spróbuję to sprzedać trochę wcześniej i to jest praktycznie sto procent zysku z tego, co kupiłem na samym dole. Więc to będzie naprawdę, naprawdę dobry trade. Wszystkie straty, które poniosłem na longach, które miały stop lossa, po prostu zostały teraz um, odrobione. Więc jak najbardziej wygląda to dobrze i też taki wielki wolumen na takim niskim poziomie może oznaczać, że mamy zmianę trendu i może będziemy szli w końcu do góry z tym coinem, ale to też nie jest przesądzone, bo no cóż, wszystko się może zdarzyć, prawda? No ale musicie przyznać, że wolumen jest całkiem duży. <laughs> Co tu jeszcze mieliśmy? F T T nie, za, nie ruszyło się za bardzo, ale też dotknęło swojej strefy popytu, więc dwadzieścia pięć trzynaście też znowu kupione po knocie. Nano niestety tutaj też słabo. Dar mocno zjechał też, ale dzięki temu, jeżeli ktoś się zdecyduje na jakieś tam kupno, to znowu będzie mógł zamknąć ten pivot troszeczkę wyżej. I to chyba wszystko na dzisiaj tak naprawdę, bo nie przygotowałem dla Was nic więcej, więc żegnam się z Wami, dziękuję bardzo za uwagę. Jeszcze Ethereum Classic, tylko zobaczymy, no Ethereum Classic zjechało poniżej pivotu swojego na dziennym, więc nie wygląda to za, za ciekawie.
Żegnam się z Wami i prawdopodobnie zobaczymy się w piątek albo jutro. Także dziękuję jeszcze raz za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia, cześć.